Hej, dawno żeśmy się nie widzieli. W kamperze mamy totalną rozwałkę wszędzie. <laughs> Leżą jakieś elementy. Tam zostało nam do zrobienia um, alkowa przez, przez całą zimę odbudowywaliśmy alkowę i jest już odbudowana z zewnątrz, ale teraz zostało ją wykończyć w środku. Mamy już elastyczną sklejkę. A mamy zwykłą sklejkę. <laughs> No i takie. Dzisiaj, jako że ma nie padać, to prawdopodobnie wymienimy to okienko. W ogóle słuchajcie, z tym okienkiem to jest tak, że popsuł nam je ptak. Że ptak przylatuje, kładzie sobie orzechy włoskie i rozbija na tym plastiku. W sumie dobrze, że nie na tym dużym oknie, tylko na tym mniejszym, ale mimo wszystko <laughs> strata jest. E, pokażę wam. No, totalna rozwałka, wszystko zdjęte. No i dzisiaj jest plan na to okno. A tu jest też kuchnia. W ogóle kuchnia też jest już wyjęta lodówka, bo nam w zeszłym roku padła. I będzie wymieniana na kompresorową, bo już nie chcemy na pewno absorpcyjnej, bo ona w upałach nie daje rady. No i jeszcze chyba będziemy robić łazienkę, także czeka nas dużo. <laughs> Pomijając dwudziestoletni kurz, musimy tu zyskać pięć centymetrów. I chcę to odkręcić. Odkręciłam już cały blat i on nadal się nie rusza, bo chyba właśnie się trzyma na tej listewce. Dobraliśmy się do tej ścianki, ale zobaczcie, jakie tam jest marnotrawstwo przestrzeni. No i żeby ją zdemontować, ona jest w ogóle tu przyczepiona, tu przyczepiona, więc musiała być montowana na etapie składania kampera. Im bardziej robimy w tym kamperze, tym bardziej mam wrażenie, że to jest jakiś schron, a nie kamper. Jest wszystko ze wszystkim połączone. I um, <laughs> demontaż zajmuje więcej niż <laughs> budowa na nowo. Najpierw taśmę, potem dekasil. Niebo widać. Możecie się śmiać, ale okno okazało się za małe. Będziemy mocować taką pomniejszającą ramkę. Kupiliśmy. Jest do mm, klimatyzacji, więc myślę, że okno utrzyma. Teraz myślę, że można było ją wyciąć z pleksji. No ale dobra, jest tak. <laughs> Jest okienko osadzone. Pomniejszyliśmy tą ramkę. No i zaraz pójdzie tapeta i będzie pięknie. Ale zobaczcie, <laughs> nie wiem, czy to będzie widać, ale z tym nowym okienkiem jest tak super jasno, bo to wcześniej był taki, taki włas brzydki, w ogóle on był turbo zniszczony. E, I ekstra! <laughs> No, a tam zaraz pójdzie tapeta i będzie pięknie. <laughs>
Gratulacje. W ogóle nawet nie widać, gdzie się zaczyna stary, a nowy.
W ogóle.
Perfekt, perfekt. Good.
Good.
Coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, to już nie da się dodać. Zaraz będzie tu pięknie.
Nie wiem, <clears throat> część tapety już jest położona, w ogóle kładzenia na tym łuku to była masakra. Ten klej trochę śmierdzi. Um, teraz mi się wydaje, że jest taki ostry oczopląs. Nie wiem, czy mi się to podoba. Widzicie tą biel? <laughs> Aż wypala obiektyw. Tam już jest nowa tapeta. Zaraz puścimy ogrzewanko. Tu mam nowy stelaż, bo w ogóle ten stelaż to waży bardzo dużo, kilkadziesiąt kilogramów. Weźmiemy go sobie do domu. A kupiliśmy taki nowy stelaż, więc zaraz tam pójdzie. E, tak, tam jest bałagan. Nieważne. Podpatrzyłam gdzieś na YouTubie, że da się właśnie um, wyjmować te zszywki tym moim ukochanym multitoolem. No powiem Wam, że nieźle to wychodzi, chociaż mam wrażenie, że tak w co czwartej zostają te nóżki, więc nie wiem. Ale ręcznie to w ogóle nie szło. Dobra, tu jest już materac. <laughs> Najtrudniej było go włożyć. Zobaczcie, tu jest ten stelaż wymieniony na znacznie lżejszy. E, jeszcze to będę tapicerować. No i tak to e, wygląda. <laughs> Będzie ładnie to wytapicerowane. Materac muszę troszkę wyrównać. Jest okienko. Ale z tym stelażem to słuchajcie, naprawdę super zmiana, ponieważ e, jest znacznie lżejszy. Tada! <laughs> Dobra, zaczęłam nagrywać ten film w marcu. Myślę, że najwyższa pora go skończyć. Mam nadzieję, że zaraz Wam w kolejnym filmie pokażę, jak ładnie jest góra zrobiona i może wtedy pokażę Wam, jak było i co tam się wydarzyło. Tu już mam e, e, taką, nazwijmy to maskownicę, która będzie przymocowana do kampera, e, bo tutaj wymieniamy też kuchenkę, e, pff, lodówkę e, i właśnie, żeby tam nie było tych kratek, to będą takie mniejsze. No i tutaj, o, jest już materac. A w ogóle wspominałam Wam, że wymienialiśmy stelaż łóżka. Tam będzie nowy stelaż i faktycznie ja go zważyłam. Stary dwadzieścia kilo, ten nowy pięć kilo, więc to jest ogromna różnica. No i zobaczymy, na takich rzeczach myślę, że dużo zyskamy właśnie kilogramów. Okazuje się, że tutaj dużo mebli jest y, ciężkich, więc tutaj coś odchudzimy tam i będzie w ogóle lżejszy kamper. Dobra. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Może trochę chaos, ale ym, no tak to wygląda u nas, <laughs> że tak trochę z doskoku dużo rzeczy robimy, ale jestem zadowolona, więc dajcie znać, a kolejnym razem już mam nadzieję zabiorę Was w jakąś taką mini wycieczkę, bo dzisiaj mam zamiar go całego tak wysprzątać, żeby można było nim pojechać za kilka dni gdzieś.